Szanowni Państwo, minęła godzina jedenasta. W związku z tym rozpoczniemy pierwsze inauguracyjne obrady Strzelińskiej Rady Seniorów. Bardzo serdecznie witam pana przewodniczącego Rady Miejskiej Strzelina Zdzisława Rataja. Witam sekretarza Urzędu Miasta i Gminy w Strzelinie, sekretarza Gminy Strzelin Artura Pirka. Jest z nami również sekretarz Zarządu Fundacji Instytutu Innowacji i Rozwoju Społecznego Animar, jednocześnie współpomysłodawca utworzenia Dolnośląskiego Forum Integracji Seniorów, pan Jerzy Rafał ba- Baniak. Witam serdecznie młodzież, członków Młodzieżowej Rady Gminy, przedstawicieli młodzieży. Witam zarządy organizacji pozarządowych Uniwersytetu Trzeciego Wieku, Stowarzyszenia Emerytów i Rencistów w Strzelinie. Coś tu piszczy. Oraz bardzo serdecznie witam media i przede wszystkim gorąco witam radnych Strzelińskiej Rady Seniorów powołanych zarządzeniem burmistrza na podstawie uchwały, którą Rada Miejska Strzelina podjęła dwudziestego piątego marca tego roku. Szanowni Państwo, Wysoka Rado, do, do momentu, kiedy nie wybiorą Państwo przewodniczącego Strzelińskiej Rady Seniorów, zgodnie ze statutem poprowadzę te pierwsze obrady. Na początku, zanim przystąpimy do realizacji porządku obrad, otrzymali Państwo również w materiałach statut Strzelińskiej Rady Seniorów. Zgodnie z tym statutem, nie będę go czytała w całości, ale przeczytam podstawową sprawę, czyli zadania Rady, czyli to, do czego Państwo się zobowiążą za chwilę, składając ślubowanie. Strzelińska Rada Seniorów będzie odpowiedzialna, do jej zadań będzie należała współpraca z władzami gminy przy rozstrzyganiu spraw seniorów, podejmowanie inicjatyw na rzecz integracji i wspierania środowiska osób starszych, przedstawianie propozycji w zakresie ustalania priorytetów i działań na rzecz seniorów, zgłaszanie uwag do przekazywanych do zaopiniowania aktów prawa miejscowego, propagowanie kultury i edukacji na rzecz seniorów, inicjowanie zadań na rzecz samopomocy w środowisku lokalnym, współdziałanie i współpraca z organizacjami i instytucjami działającymi na terenie gminy Strzelin w organizacji przedsięwzięć i działań na rzecz środowiska seniorów, wydawanie opinii oraz formułowanie wniosków służących rozwojowi działalności na rzecz seniorów, współudział w tworzeniu długofalowej polityki gminy na rzecz seniorów, podejmowanie współpracy z innymi radami seniorów działającymi na terenie kraju, upowszechnianie wiedzy o potrzebach, prawach i możliwościach środowiska seniorów, wzmacnianie wpływu, oddziaływanie seniorów na decyzje podejmowane przez władze lokalne, w tym na jakość usług przeznaczonych dla tej grupy wiekowej. Państwa kadencja rozpoczyna się i będzie trwała cztery lata. W skład Rady powołujemy osoby, które ukończyły sześćdziesiąty rok życia. Rada Seniorów może składać się od jedenastu do dwudziestu jeden osób. Nasza Rada Seniorów w tej kadencji liczy osób jedenaście, czyli zgodnie ze statutem. Członkowie Rady pełnią funkcje społeczne. Za chwileczkę zgodnie ze statutem zostanie wybrany przewodniczący, zastępca oraz sekretarz Rady, natomiast ja tutaj ze swojej strony deklaruję, że wszelka pomoc administracyjna, prawna, organizacyjna, macie Państwo wsparcie Urzędu Miasta i Gminy, czyli również Biuro Rady zapewnia Państwu tą pomoc techniczną, do was, która będzie niezbędna do Waszej dalszej pracy. Również pomoc prawnika Urzędu Miasta i Gminy Strzelin. Teraz przedstawię proponowany porządek obrad. Pierwszy punkt: otwarcie sesji. Następnie w drugim punkcie wręczenie aktów powołania na członków Strzelińskiej Rady Seniorów. Punkt trzeci: ślubowanie radnych. Punkt czwarty: zatwierdzenie porządku obrad. Punkt piąty: wybór przewodniczącego Strzelińskiej Rady Seniorów. Punkt szósty: wybór zastępcy przewodniczącego Strzelińskiej Rady Seniorów. Punkt siódmy: wybór sekretarza Strzelińskiej Rady Seniorów. Punkt ósmy: zamknięcie sesji. W związku z tym zaprosimy teraz Państwa po odebranie aktów powołania. Proszę Pana Przewodniczącego. Zapraszam Pana Jana Ozarczuka. Akt powołania do Strzelińskiej Rady Seniorów zarządzeniem burmistrza. Gratulacje i witamy współpracę.
Gratulacje podobne będą czyli podczas sesji.
Zapraszam Pana Wiesława. Gratuluję.
Zapraszam pana Tadeusza Kańkę. Zapraszam pana Tadeusza Haszczewicza. Dziękuję. Zapraszam panią Barbarę Kwiatkowską. Zapraszam pana Andrzeja Szymczaka. Dziękuję. Zapraszam pana Jerzego Raka. Zapraszam pana Józefa Oleksiewicza. Zapraszam panią Władysławę Marcin. Zapraszam panią Halinę Gryzan-Skrzypczak. I zapraszam pana Zbigniewa Odziemka. Odczytam treść roty. Następnie, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, po odczytaniu roty wywołani kolejno radni powstają i wypowiadają słowo ślubuję. Ślubowanie może być złożone z dodaniem zdania tak mi dopomóż Bóg. Pan przewodniczący będzie, ja odczytam rotę, pan przewodniczący będzie wyczytywał nazwiska radnych.
Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Proszę usiąść, pan przewodniczący będzie wyczytywał.
Pan Kaszczewicz Tadeusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż.
Pan Dusza Wiesław. Pani Gryzan-Skrzypczak Halina.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Kaniuka Tadeusz.
Ślubuję.
Pani Kwiatkowska Barbara.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Maturlak Władysława.
Ślubuję.
Pan Ozimek Zbigniew.
Ślubuję.
Pan Oleksiewicz Józef.
Ślubuję, tak mi dopomóż.
Pan Ozarczuk Jan. Pan Rak Jerzy.
Ślubuję.
Pan Szymczak Andrzej.
Ślubuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Gratuluję wszystkim. Jesteście Państwo tym od tego momentu pełnoprawnymi członkami Strzelińskiej Rady Seniorów. W związku z tym mogą już przystąpić Państwo do głosowań i zatwierdzania porządku obrad. Kto z Państwa jest za zaproponowanym, przedstawionym porządkiem obrad? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Porządek obrad został zatwierdzony. W związku z tym przystąpimy do następnego punktu. Wybór przewodniczącego Strzelińskiej Rady Seniorów. Ja przedstawię tylko kompetencje, żeby Państwu przypomnieć. Rada wybiera ze swojego grona przewodniczącego, zastępcę oraz sekretarza Rady. W głosowaniu jawnym zwykłą większością głosów przy obecności co najmniej dwóch trzecich składu Rady. Przewodniczący Rady reprezentuje Radę na zewnątrz i kieruje pracami Rady. Przewodniczący Rady w szczególności zwołuje posiedzenia Rady, ustala porządek oraz termin posiedzenia Rady, zwołuje posiedzenia, prowadzi obrady, reprezentuje Radę Seniorów w kontaktach z innymi podmiotami, zaprasza na posiedzenia Rady przedstawicieli organizacji i instytucji, które nie mają swoich przedstawicieli w Radzie. Posiedzenia Rady odbywają się co najmniej raz na pół roku. Przewodniczący Rady zwołuje posiedzenia z własnej inicjatywy na wniosek co najmniej pięciu członków Rady, na wniosek burmistrza miasta i gminy Strzelin. W razie nieobecności przewodniczącego jego zadania wykonuje zastępca przewodniczącego. Zwołanie Rady następuje w drodze pisemnego zawiadomienia wysyłanego na adres zamieszkania członka Rady z co najmniej pięciodniowym wyprzedzeniem.
W związku z tym bardzo proszę o przedstawienie kandydatur na stanowisko przewodniczącego Strzelińskiej Rady Seniorów. Bardzo proszę. Proszę bardzo.
Proponuję pana
Czy pan Zbigniew Odziemek wyraża zgodę?
Dziękuję uprzejmie za zaufanie, ale ze względu na liczne obowiązki, które pełnię, w zasadzie mi ta funkcja proszę, no ja wiem, ja mogę też bym za, zaproponował, <laughs> bo jesteśmy z jednej prawie że dziedziny, prawda?
Ale każdy pełni.
<laughs> Ale naprawdę dziękuję.
To ja zaproponuję.
Proszę. Czy pan Tadeusz wyraża zgodę?
W tej chwili pełnię funkcję przewodniczącego emerytów rencistów inwalidów. Nie wiem, czy to, to się pogodzi akurat.
Pogodzi.
Pogodzi się? Nie.
Wyraża zgodę, tak?
Tak.
Czy są inne kandydatury? Nie widzę. To głosujemy, tak? Skoro nie ma więcej kandydatur, zgłaszam zamknięcie listy kandydatów. W związku z tym przystępujemy do wyboru przewodniczącego. Przypominam, w głosowaniu jawnym, yy, zgodnie ze statutem yy, przewodniczącego wybiera się w, yy, zwykłą większością głosów przy obecności co najmniej dwóch trzecich składu. Obecność jest yy, stuprocentowa, w związku z tym bardzo proszę, kto jest za kandydaturą pana Tadeusza Haszczewicza na stanowisko przewodniczącego Strzelińskiej Rady Seniorów? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że pan Tadeusz Haszczewicz został wybrany na przewodniczącego Strzelińskiej Rady Seniorów. Panie przewodniczący, zapraszamy do prezydium i przekazujemy pałeczkę.
Proszę Państwa, w związku z tym, że dziękuję za zaufanie. Przystępujemy do następnego punktu wyboru zastępcy Strzelińskiej Rady Seniorów. Proszę.
Panią pani Krzywca proponuję, chociaż raz mi powiedzieć, czy tak, czy nie.
Nie wyrażę zgody.
To proszę inną kandydaturę, jeżeli pani nie zgadza się.
Tak, wyrażam zgodę.
Czy są inne kandydatury? To zamykamy listy i co głosujemy, tak? To proszę o głosowanie nad kandydaturą pana Ziemka. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę.
Czyli został wybrany.
Został wybrany pan zastępca Ziemek. I teraz przystępujemy do następnego punktu wyboru sekretarza Strzelińskiej Rady Seniorów. Proszę podawać kandydatury.
Proponuję sobie postawić.
Jakąś panią właśnie.
Wyrażę zgodę. Kwiatkowska.
Pani, tak? Jest. Czy pani Kwiatkowska wyraża zgodę? Przystępujemy. Przystępujemy do...
Bez aklamacji.
<laughs> Przystępujemy do głosowania. Kto jest za kandydaturą pani Kwiatkowskiej? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję, gratuluję pani Kwiatkowskiej. Jesteśmy w trójkę w jednym zespole.
Dziękuję bardzo. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykamy.
Więc proszę Państwa, w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykamy sesję. Miłego dnia.